Cześć, witam Was serdecznie w recenzji Quartermaster General tysiąc dziewięćset czternaście. Jest to jedna z tych gier, która zdecydowanie wpadła mi w oko na targach Essen. Ja w pierwowzór, czyli tę, tę wersję z drugiej wojny światowej, miałem gdzieś zawsze na radarze, zastanawiałem się, jak to chcę zagrać. Nie było tego za bardzo w sklepach, później się pojawiło, ale były inne wydatki i nigdy nie mogłem w to zagrać. I cieszę się bardzo, że w końcu udało mi się tego dokonać. A moje zainteresowanie tą grą w ogóle pochodzi z moich czasów dzieciństwa, kiedy dużo po prostu grałem w Ryzyko. Ta gra zdecydowanie wygląda troszkę jak Ryzyko, przez to, że macie tych żołnierzy na planszy, macie prawdziwe jakby terytoria znane z mapy świata i staracie się jak najwięcej tych terytoriów po prostu kontrolować po to, żeby zdobywać jak najwięcej punktów. W tej akurat grze jest ten fajny twist, że przede wszystkim wszystko, co robicie, jest za pomocą kart. To jest wspaniała rzecz, o której za chwilę więcej powiem. A druga rzecz, rzecz, która jest tutaj interesująca, jest to, że gramy w zespołach, tak? Mamy zespół Ententy i mamy zespół państw centralnych. I razem w ramach jednego zespołu kumulujecie te punkty i staracie się pokonać własnych przeciwników. I to jest, to jest fajne, bo graliśmy w to i dwuosobowo, i w większym składzie, na przykład na cztery osoby. I to jest fajne, że ja na przykład jako jeden sam, samotny gracz grałem państwami centralnymi, czyli tak na dwie ręce można powiedzieć, a reszta grała po jednym państwie z Ententy i oni musieli mnie powstrzymać. Kombinowali, debatowali, starali się mnie wykiwać i to ma taki fajny smaczek, że to jest taka gra półkooperacyjna i, i, i możemy ze sobą troszkę współpracować, co jest wymagane bardzo tutaj taktycznie. Ale wracając do tej talii i w ogóle klimatu całej gry. Naprawdę ta gra, mimo że jest właśnie taka szybka, nieco można powiedzieć abstrakcyjna, to świetnie moim zdaniem oddaje realia pierwszej wojny światowej, nawet nie pod względem samych walk, ale pod względem jakby ekonomii i dostarczania zasobów na, na pole bitwy. Bo, bo ta gra głównie polega na tym, że budujecie właśnie te połączenia przez swoich żołnierzy, swoje statki, przez swoją armię ze swoją stolicą. Dzięki czemu dostajecie nowe rzeczy, możecie dalej atakować, możecie budować kolejne armie i, i to, to wszystko faktycznie ma sens. Jeżeli ktoś zabierze wam waszą stolicę, to już macie bardzo ciężką sytuację, bo raz, że nie dostajecie już punktu zwycięstwa za cele, które zdobyliście na planszy, a druga sprawa, że już praktycznie nie możecie za bardzo budować armii i nie możecie przeprowadzać kolejnych ataków. I to naprawdę jest jedna z kluczowych rzeczy przy jakby rozpatrywaniu taktyki w tej grze, bo mieliśmy rozgrywki, kiedy na przykład Niemcy zajęli Paryż i Francuzi już mieli bardzo ciężko. Jeżeli tutaj Anglicy nie pomogą, tak, i nie odbiją tego Paryża, no to już faktycznie Ententa o jedną trzecią jest praktycznie słabsza, bo jeden gracz jest praktycznie wyłączony i tak, i klimatycznie to zdecydowanie mi pasuje.
Jeżeli chodzi o przyjemność rozgrywki, no to troszkę to jest zbyt bolesne. Moim zdaniem osoba, która straci tą stolicę, to już jest faktycznie na dłuższy czas nieco wyłączona z rozgrywki. Ona może oczywiście przygotowywać kolejne karty, może zagrywać jakieś wydarzenia, ale nie ma możliwości budowy nowej armii i, i przez to drużyna traci dużo też punktów. Także jest to niejako eliminacja gracza, nigdy do końca, ale troszkę tak jak w Cykladach, prawie że ostatecznie jesteśmy wtedy wyeliminowani. Także to mi się nie do końca tutaj podoba. Na ogromny plus klimat, tak, bo faktycznie tutaj macie realia pierwszej wojny światowej i wydarzenia w talii, i to, że, że jak tracimy te wszystkie zasoby, czyli nasze karty, wtedy już jesteśmy praktycznie bezradni, tak jak już skończą się te pieniądze na prowadzenie tej wojny, no to faktycznie już przeciwnik wpada na nasze pole i już nie mamy możliwości obrony, tylko tracimy kolejne terytoria. Także koniec gry już jest czasami tak śmiesznie przyspiesza, kiedy już część po prostu państw nie ma już jakby możliwości dalej prowadzenia wojny, to te tu, tury e, kolejnych graczy bardzo szybko przebiegają i to, to, to jest akurat e, bardzo fajne. Także jest tutaj takie odczucie prowadzenia ekonomii, wyniszczania się wzajemnie przez te wszystkie wydarzenia i, i to jest, to jest naprawdę super. Elegancja tej gry to jest kolejny ogromny plus. Tutaj naprawdę nie macie dużo tłumaczenia. Jest kilka ikon, które musicie poznać, ale całość jest bardzo elegancka. Praktycznie tylko zagrywacie jedną kartę w turze i robicie to, co macie na karcie, czyli budujecie armię, albo zajmujecie nowe terytoria, albo atakujecie kogoś, albo macie jakieś wydarzenie specjalne i to jest tak naprawdę wszystko. I, i ta, ta, ta elegancja niestety troszkę wiąże się z tym, że, że nie możemy zbyt dużo w swojej turze robić. Tak jak na przykład nawiązując do, do Cry Havoka. Dużo osób tam nawiązywało, że w tej grze mamy nieco związane ręce, że te rzeczy, które możemy robić, są mocno ograniczone przez karty i, i jakby jedną czy tam dwie rzeczy jesteś w stanie na rundę zrobić. I tutaj jest dokładnie to samo. To jest nieco taka powolna gra, że, że najpierw jesteście w stanie usunąć waszego przeciwnika z pola i dopiero w następnej turze za jakieś tam powiedzmy pięć minut wchodzicie na to pole. Także musicie to wiedzieć, że to nie jest taka wesoła, szybka gra, gdzie tam się strzelamy, nawalamy. To jest taka bardziej dłuższa, wolniejsza, taka bardziej spokojna gra, taka strategiczna, gdzie na przyszłość planujemy, jakie kto może mieć karty, w jakiej kolejności będzie je zagrywał. Także widzicie, troszkę plusów, troszkę minusów. Gra jest moim zdaniem przepiękna, bardzo mi się podoba plansza, bardzo mi podobają mi się figurki i statki, i ci żołnierze zdecydowanie na plus, graficznie, klimatycznie wszystko fajne. To, że gramy w zespołach, mi się strasznie podoba. To troszkę na minus ta niejako eliminacja graczy i jednak to, że ta gra jest troszkę może zbyt wolna, jak na mój gust, i minimalnie wydaje mi się, że jest powtarzalna, przez to, że jednak Starali się tutaj autorzy, by ta gra była bardzo klimatyczna i zawsze rozpoczynamy na tych samych miejscach i zawsze jakby talię mamy taką samą. Oczywiście te karty w różnej kolejności będą nam przychodziły, ale, ale zawsze niejako w tym samym kierunku będziemy chcieli iść, bo są takie logiczne dosyć nasze cele na mapie. Przez to, jak kilka razy się w to zagra, czuć troszkę taką powtarzalność. Ale wydaje mi się, że, że ja bym zdecydowanie chciał w to zagrać. Ja, ja się zastanawiałem mocno, czy nawet nie dać tutaj oceny, że Quartermaster trafia do naszej kolekcji, ale stwierdziłem, że troszkę te, te minusy, troszkę to jest za dużo, tak? Bo to nie jest gra, w którą bym chciał jakoś tak bardzo często grać. Ale raz na jakiś czas zdecydowanie to byłaby super zabawa. Jeżeli znajdzie się ktoś, kto lubi historię, tak, lubi czasy pierwszej wojny światowej, jeżeli można powiedzieć w ogóle, o, że ktoś lubi, tak, wojnę e, jako taką, a jeżeli ktoś e, jakby interesuje się tymi wydarzeniami, to wydaje mi się, że to jest świetna gra do pokazania. Jest to, tak jak właśnie mówią, lekka gra wojenna, to nie jest, wiecie, gra z pięćdziesięcioma różnymi stronami zasad, gdzie musicie długo to tłumaczyć i rozgrywka trwa ileś godzin. Tutaj faktycznie zamykacie się w tych dwóch godzinach prawie na pewno i niezależnie czy gracie na dwie osoby, czy na trzy, czy na pięć. Rozgrywka jest podobna i w ogóle dla mnie to nie jest problematyczne, żeby grać kilkoma państwami na, na kilka talii. Jest to eleganckie, jest to szybkie, jest to przyjemne. Moja ocena końcowa jest taka, że w Quartermastera ja chętnie zagram. I ponadto, po, poza tym, że zagram chętnie w tą wersję pierwszowojenną, to już mocno zastanawiam się, czy nie chciałbym przetestować właśnie tych innych gier z serii. Ta drugowojenna, która jest do sześciu osób, jest na pewno bardzo ciekawą możliwością. No i jest jeszcze taka, gdzie, gdzie, gdzie jest Sparta, są Ateny, także czasy starożytne, tak, gdzie, gdzie też możemy w podobnym systemie właśnie zagrywania kart też, też się pobawić w taką kontrolę terenów. Także bardzo dobra gra, jeżeli lubicie gry wojenne i nie macie przed czasu i możliwości, żeby z kimś innym grać, to może być dla Was świetna alternatywa. Także zdecydowanie tę grę polecam, jest to nowoczesna, fajna planszówka i na dzisiaj to będzie tyle. Także jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, coś przekręciłem, coś źle powiedziałem, to dajcie znać. No i na chwilę obecną życzę Wam oczywiście wesołych, ciepłych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście pod choinką znaleźli dużo um, ciekawych gier. Już tego niestety pewnie nie, nie zdążycie zobaczyć pod choinką, ale może przed recenzją ktoś pomyślał, że akurat te, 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 tak, tego typu gry lubicie i może traficie tę, która Wam się właśnie spodoba. Jeżeli nie Quartermaster, to jakakolwiek inna, żeby sprawiała Wam dużo radości i też postarajcie się, żeby inni z tych gier również się cieszyli. Także to będzie tyle. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej.